Udawaniem Chrystusa. Przeżycie wspaniałomyślności jest rdzeniem wiary wedle Ducha Świętego. Jest rdzeniem nas. Piękne słowa. Bóg zatem chce, cobyśmy byli jako ten Jasiek Murzański, bezinteresowni. Ni mom nic, ni mom nic i o nic nie stoi. Ino to, co kocham, co by było moje. Niech z nasem stanie się nas Bóg, który w Chrystusie przyszedł do nas, a dzisiok mocą Ducha Świętego napełnił nasze serca.
Kościół dziękował Bogu za wszelkie dary. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za rodziców i wychowawców.
Panie nasz Boże, przyjmij dary modlącego się Kościoła i spraw, abyśmy przez ludzką pracę, którą Tobie ofiarujemy, mogli uczestniczyć w dziele Chrystusa Odkupiciela.
Nasze spotkanie dzisiaj tutaj w kaplicy na Półtorzonce u naszej najważniejszej mamy, u Matki Boskiej. Dlatego dziękujmy jej za wszystkie dobra, które przez całe życie nam czyni. Z tego miejsca pozwólcie, że również życzenia złożę wszystkim mamom, które tutaj również na tej naszej Polanie dzisiaj są. Proszę Państwa, za chwilę zejdziemy na polanę. Tam będzie obrzęd związany z mieszaniem owiec. Wszystkich Państwa oczywiście tam zapraszamy, żeby się po prostu temu obrzędowi przyjrzeć, ale przede wszystkim